Wpisując kod promocyjny MATUSS możecie otworzyć pierwszą skrzynkę za darmo. Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam was w kolejnym odcinku z serii Jak to możliwe, gdzie po raz kolejny przygotowałem dla was 5 filmów. Na początku bardzo dziwna akcja z meczu Ninjas in Pyjamas kontra Red Reverse. Podczas Dreamhacka zobaczcie, jak pięknie działa albo właśnie nie działa csgo.
Because both terrorists were focused towards that connector. What an entry from Freddy. And Rusty decides to, well, that actually looks pretty strange. Look at that. He sees the fire, says, I don't want to go down there, then dies.
Najwyraźniej poparzyło mu oczy.
Rusty decides to, well, that actually looks pretty strange. Look at that. He sees the fire, says, I don't want to go down there, then dies.
Przez takie błędy gry nie jeden team przegrał naprawdę bardzo ważne rundy bądź nawet cały mecz. Możemy sobie tutaj przypomnieć akcję, gdy na overpassie magiczny wózek blokował damage od granatów. Zastanawialiście się kiedyś, jak zawodowy gracz będzie grał pod wpływem napojów wyskokowych? Ja nie i wy pewnie również nie, ale ostatnio amerykański gracz Adren robił drunk streama i wykonał naprawdę bardzo ładne 4 fragi z AWP. Sami zobaczcie.
Yeah.
Yeah, buddy. Todd, flashing through. Flashing through.
One.
Again. Again.
Electromagnet.
Oh.
He's Dragon Lore. He has like 40.
Does he have an active dragon?
Oh god, someone's missing me.
Run! Run or through it! Oh my god! He's there, he's in the dragon room.
Oh, baby!
Nie wiem jak wy, ale ja przy tym pierwszym fragu prawie nikogo tam w ogóle nie zauważyłem.
Yeah, buddy.
No ale akcja całkiem spoko, nie powiem. Mieliście może kiedyś taką sytuację, gdy na przykład wybiegaliście z respa i chcieliście uderzyć nożem w ścianę, a nagle damage dostaje wasz kolega, który na przykład biegł za wami. Mi się już nie jeden raz zdarzyły takie sytuacje, ale to co teraz zobaczycie, wydaje mi się, że jest już trochę przesadą.
What? I don't know what to say. The fact that he didn't see you or the fact that you missed him.
No nieźle, nie wiem czy słyszeliście, ale ten dźwięk z kosy był taki, jakby ktoś chciał uderzyć nią w ścianę. Posłuchajcie dokładnie.
What?
Z tego co pamiętam, to Snax miał kiedyś taką podobną sytuację w Smoke'u, tylko że wtedy ta kosa ta jakby nie dosięgła przeciwnika. Jednak Valve do tego zrobiło specjalną aktualizację, przepraszając w tym Snaxa, więc może teraz pora zrobić coś takiego z tym. No i przyszła kolej na następny film ponownie z AWP w roli głównej, jednak tu chodzi tylko o jednego fraga.
No on mid.
I think bomb. I think one more is Ivy.
Ten ruch z AWP to był taki awaldź i tak już tam nikogo nie ma, ale sobie tak strzelę dla zabawy. No ale jednak strzał się udał. Najprawdopodobniej przeskanował tę skrzynię po lewej, ale farcik niezły, bo ten przeciwnik musiał być lekko obity, bo wydaje mi się, że gdyby miał 100 HP, to raczej na jednego hita by nie padł. Na koniec mam dla Was również akcję z AWP i jeden bardzo dziwny strzał z ładnym fragiem. Oglądajcie. No nie powiem, ale ciężko było tam w ogóle kogokolwiek dostrzec, a ten magiczny strzał przeszedł cały bombsite i jakoś siadł w głowę. Jestem ciekaw, jaka była reakcja i jak wyglądało to z perspektywy tego CTK. To na tyle, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod filmem, subskrybujcie kanał, bo na 190 tysięcy subów będzie losowanie kosy, tak jak już o tym mówię od jakiegoś czasu. Zapraszam do innego mojego filmu oczywiście, no i wbijcie na wszystkie moje social media, które macie tutaj. Ja już się z Wami żegnam, widzimy się następnym razem, trzymajcie się i cześć!